Sąd Apelacyjny w Lublinie w składzie tu obecnym uchyla zaskarżony wyrok i sprawę Jolanty Marii oraz Andrzeja przekazuje Sądowi Okręgowemu w Lublinie do ponownego rozpoznania.
Czy spodziewał się pan takiego wyroku?
Wszystko jest otwarte i co do wymiaru kary, i co do oskarżonego, współoskarżonego pana Andrzeja. Także sprawa w zasadzie wraca do początku wyjścia. Żyć.
Czy to dobrze, czy źle?
<laughs> Czy dobrze, czy źle. To się okaże dopiero, jak będzie końcowy wyrok.
Żadnych wywiadów i uważam, że zgodnie z zasadami etyki zawodowej jest to niedopuszczalne. Dziękuję.
Ale co jest niedopuszczalne? Udzielanie wywiadów, czy?
Tak.
Mówił pan tydzień temu, że się nic nie zmieni w tej sprawie w dwóch słowach, więc teraz w dwóch słowach prosimy o komentarz do tego wyroku.
Ja swojego zdania nie zmieniam. Rozumie pan? I proszę.
Jakie pana zdanie?
Sprawa po raz drugi staje przed sądem apelacyjnym i po ponownym rozpoznaniu sąd okręgowy, jak wskazuje analiza akt, nie ustrzegł się uchybień. Dopuścił się uchybień procesowych głównie w zakresie oceny dowodów, w szczególności wyjaśnień oskarżonej. Oskarżonej Jolanty. Trafnie wskazuje prokurator we wniesionej apelacji na obrazę artykułu 410 Kodeksu Postępowania Karnego i nieuwzględnienie przez sąd okręgowy wszystkich istotnych okoliczności dla rozstrzygnięcia sprawy. Trafnie wskazuje również prokurator na dowolną ocenę wyjaśnień oskarżonej. Konsekwencją tej błędnej oceny dowodów w zakresie w szczególności wyjaśnień Jolanty są również błędne ustalenia faktyczne co do roli Andrzeja w zakresie zarzucanych mu czynów.
Prokuratura od początku konsekwentnie stała na stanowisku, że Andrzej K. Podżegał do zabójstwa noworodków, że miał pełną świadomość tego, że żona jest w ciąży z piątymi kolejnymi dziećmi i że z całą premedytacją ku temu zmierzał. No cóż, wypada wyrazić tylko satysfakcję, że sąd ten punkt widzenia podzielił na tym etapie postępowania.